Cześć, witajcie, z tej strony LC Windis i zapraszam, no i mam dla was taką, nie wiem czy złą wiadomość, ale niestety zmieniałem pewne rzeczy w komputerze i usunął mi się światy moje w Minecrafcie i nie ma Skyblocka. I szczerze mówiąc, nie chciało mi się już nagrywać tego Skyblocka. Miałem w inne gry grałem. I myślę, że zakończymy tego Skyblocka. No, ja teraz zrobię krótkie cięcie, żeby zobaczyć, czy głos nie szumi, czy tam nie jest źle z... No, nie jest źle z głosem po prostu. To za chwilę się widzimy. Dobrze, jestem już z wami. Niestety czasami w nagraniu głosu jest takie bzz, bzz, coś takiego. I może to wam troszkę przeszkadzać, ale myślę, że możecie mi to wybaczyć. I dobrze, jak nie ma Skyblocka, trzeba kolejną jakąś serię zacząć, bo Battlefield Hero, jak mówiłem, będę kiedy chciał wrzucać. Następna seria będzie Minecraft, po prostu gra w Minecraft, może z modami, może nie. Wy możecie o tym zdecydować. Tak, i stworzymy sobie nowy świat. Tylko jakby to nazwać? Dobrze, może później wymyślę nazwę tego świata mojego. Świat bez nazwy. More generate, ok, dungeons, default, super default. Dobra, to zaczniemy kolejną serię, można powiedzieć. Buduj się, buduj. Saving chunks. Szczerze mówiąc, nie wiem, co mam teraz mówić. O, i już wam pokażę, że mam pewne mody, bo zapomniałem o tym wspomnieć. Mam moda o nazwie Radar Bro.
który pokazuje nam wszystkie sadzonki, jabłuszka i tym podobne rzeczy. No, pokazuje nam wszystko, co upadło na ziemię, co nie jest w ekwipunku. Tam gdzieś są jakieś tory, może tam się kiedyś wybierzemy, bo to może być dość ciekawe. Tak, i jeszcze kolejnym modem jest mod Optifine, bez którego nie da się chyba obejść. Znaczy da się, ale ja wolę na większych FPS-ach nagrywać. Pozbieramy sobie troszkę drewna. 8, 8, 9 może być. W ogóle zrespiliśmy się, jak teraz widzę, w dżungli, albo takim małym biomie dżunglowym. I już widzę pierwszy taki... Już widzę pierwszy węgiel. Tu jest węgiel, kamień. Kolejny węgiel. No dobra. <clears throat> Zaczynając. Ta seria, myślę, że nie będę próbował, jeśli ta seria mi dość wyjdzie, będę próbować ją regularnie wrzucać. Chociaż że mój przesył filmików jest naprawdę bardzo słaby. Ja mam 3,31 megabajta na sekundę chyba. Chyba coś takiego. To jest według mnie bardzo mało, ale niestety takie łącze mam, a nie inne. Poza tym, jak już sobie tutaj kopiemy w tej, można powiedzieć, lokacji, ale fajne są te góry. No naszą, można powiedzieć, dziurę w pierwszym odcinku zamieszkamy. I może w pozostałych odcinkach gdzieś indziej się przeniesiemy, ja znajdę jakieś ciekawsze miejsce, ale to już poza nagraniem. Dobra. Co by wam tu jeszcze powiedzieć?
Dobra, mamy ten swój nieszczęsny kamień, można powiedzieć. O, wiem. Zainstaluję sobie mod Rei's Minimap. Bo bez tego będzie dość trudno mi po prostu chodzić po tym wielkim świecie Minecrafta. Kiedyś to było prościej, za czasów, nie wiem, no alfy może nie, bo wtedy mało, mało wiedziałem, przynajmniej w moim przypadku, ale teraz jest tak dużo tych biomów, można się wszędzie pogubić, naprawdę. Tak, chyba jest... Ściszymy sobie wszystko, ok. Bo ja teraz mam słuchawki, a wcześniej nagrywałem innym mikrofonem, innym... Bez słuchawek nagrywałem. Teraz może troszkę się zmienić jakość dźwięku. Jeżeli będą szumy, to bardzo przepraszam i spróbuję coś z tym zrobić. Chwilko. Okej. Pkniemy sobie tu, tu. Jeszcze. Tu. O kurczę. O. Dobra. Teraz trzeba troszkę jedzonka zebrać. O, nasionko. I te pierwsze odcinki z tej serii bez nazwy będą dość nudne, ponieważ zawsze się zaczyna tak samo, zbieraniem drewna, kilofem, robieniem pierwszej takiej, można powiedzieć, no swojej chatki. Okej, chwila, tu jest jakaś skrzynka. Lawa. A ja na jakim ja gram? Na Peaceful. Oj, przepraszam. Kurde, ile creeperów. Dobra, uciekamy. Na razie jeszcze nie. Jeszcze nie w tym odcinku. I się zgubiłem. Zgubiłem się? Gdzie ja szedłem? O, tu.
Tak, troszkę creeperów jest i to nie jest coś takiego, auć, że to widać, że te mobki są na powierzchni, tylko mogą być, no 100 to nie przesadzajmy, ale kilkadziesiąt kratek pod nami. Tak, w tą stronę dużo nie zdziałamy. Trzeba po te durnowate świnie iść, albo krowka. O, krówka. Cześć. Tu szli, idziemy, idziemy. I teraz sobie tak przemyślałem to te... Jako super... Ja lubię góry. Ile kijówek. Chciałaś mnie zepchnąć? O, mięska. I może ja pomiędzy odcinkami trochę nakopię drewna. Nie wiem. Zbiorę kilka surowców, żebyście nie musieli na to patrzeć, ale nie będę o surowcach mówię, o drewnie, a nie o kopalniach, bo kopalnie często są bardzo fajne do właśnie nagrywania. Dużo się w nich dzieje. Drugi poziom. Jeszcze troszkę tego jedzonka. A jedna krowa wystarczy. Tam jest ocelot, widzicie? O, tam jest ocelot. Ale dzisiaj jeszcze do niego nie przyjdziemy. Ta góra jest po prostu świetna. Tu mamy jakieś takie, można... O, oczko wodne. To jest glina? Tak, to jest glina. No więc... Chyba generuje nam się dalej świat. Jak mówiłem, mam tutaj od razu dżunglę. Mamy fajną górę, kanciastą, ale nie, że to są kwadraty, tylko że tu jest na przykład taka bardzo kanciasta. Chociaż może i nie, niektórzy się pewnie nie zgodzą. Ale mniejsza o to. Szczerze mówiąc, muszę znaleźć swój dom. No proszę was. Tylko tu się patrzyłem. Aha, tu jest kanciaste, czyli tu. Okej. Może ten pierwszy odcinek zakończymy po prostu w nocy. O, jeszcze właśnie.
Trzeba znaleźć owce, które już widzę teraz. Szybko, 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 żeby się przespać, bo nie lubię walk z dirtem. No, dirtem najlepiej przypalać. Dobra. Tylko się najem. Daj, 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 daj. To chyba będzie steak z tego wyjdzie, jeśli dobrze pamiętam. Tak, steak. Na owce. Dobrze. Na owce. Ha, ha, ha. Myślicie, że to taka fajna milusia i że sobie tylko zżera trawkę. Jak to mówił Buraczek. Ale to nieprawda! To się tak kręcisz. Jeszcze jedno na łóżko. Szara. A szare nie będę zbierać. Niech sobie żyje. Tu jest dość dużo węgla, jak już widzę. Przyjrzyjmy się temu. Widok na 3 strony świata. Szkoda, że nie na 4. Wiecie co? Tu jest masa tych. No może nie masa, ale troszkę jest jednak tych skrzynek. Jak widać na Radar Bro. I chyba to mogą być... Chyba to mogą być... Jak to się nazywa? No kurczę. Aha, mob spawnery albo te wprowadzone podziemne kopalnie dla robotników. Tutaj będzie nasze łóżko, będzie nam grzać piecyk. Zaraz noc. Zombie. No zombie nie, ale szkieletów naprawdę nie lubię zrobić. Trudno się z nimi walczy, jak nie ma się łuka. Łuku, łuka. Chyba łuku. Chyba tak. Chyba. O. Nie pamiętam tylko, czy na normalu zombie... O, możemy spać. Zombie po prostu wywalają drzwi. Ale chyba nie. Dobrze, zrobiłem sobie tą czapkę i myślę, że jeszcze nie będziemy zakończyć odcinka, ale powoli będziemy do tego zmierzać. Czy ja coś potrzebuję? Aha, zrobię sobie jeszcze narzędzia. Muszę sobie zrobić oczywiście <clears throat> siekierkę.
Okej. Tak, kopalnia, którą znaleźliśmy gdzieś tam, będzie w następnym odcinku. To wam chyba na 70% wierzę, znaczy wierzę, będzie ta kopalnia w następnym odcinku. Jak nie, przepraszam, możliwe, że zapomniałem, możliwe, że po prostu nie miałem tyle jeszcze <laughs> odwagi, żeby tam pójść. Ale w końcu trzeba będzie pójść tam. I może ktoś nie zauważył, ale w tamtym ujęciach, gdzie widzieliśmy kopalnię, było żelazo. Żelazo. To żelazo, czyli było żelazo. Wiecie co, powoli będziemy kończyć, bo tu dużo ciekawych rzeczy nie będzie. Ale w następnym odcinku możliwe, jak mówiłem, będziemy iść do kopalni i będzie o wiele, wiele łatwiej. Łatwiej też można powiedzieć, bo będziemy mieć przynajmniej żelazny kilof czy mieczyk. Dobra, kończymy w naszym przytulnym... O, dało się palić stickami? Dało się. No, no. Jest, dojdzie. Jest. Dobra. A więc... A którym to się robiło? F5? Tak. A więc to byłoby dziś na tyle w tym odcinku pierwszym naszej serii bez nazwy. A jeśli chcecie, żeby miała nazwę, to możecie mi podsyłać jakieś propozycje. Ja wybiorę najlepszą. I proszę was, nie wymyślajcie głupich nazw, wiecie, o jakie mi chodzi. Tak, owszem, wiecie. I dobrze, to więc czekajcie cierpliwie na następny odcinek, który ukaże się już niedługo i cześć, trzymajcie się i czołem.